Środek od środka, wersja poszerzona dzisiaj w odróżnieniu od pozostałych odcinków będzie wielokulturowo i o Azji. Książeczka niewielka na pierwszy rzut oka, natomiast jej zawartość mogłaby swobodnie obdzielić kilka tomów encyklopedii. Postacie narodów a współczesność. Rok wydania 84, praca zbiorowa pod kierownictwem świętej pamięci profesora Krzysztofa Gawlikowskiego. Zatem oczywiście w środku znajduje się rozdział o Chinach, jak zwykle w przypadku profesora o jakości na najwyższym poziomie, ale to nie Chiny będą dzisiaj naszym punktem zaczepienia, a Wietnam. Mianowicie Andrzej Najman napisał tutaj jeden z rozdziałów, ponieważ jest to książka z, chciałem powiedzieć, z drugiej połowy, z pierwszej połowy lat 80. ze schyłkowego czasu PRL-u. Mamy dużo odniesień do trzeciego świata w kontekście państw rozwijających się i dużo skręceń w stronę socjalizmu. Natomiast to wszystko jest potrzebne, żeby wytłumaczyć dążenia niepodległościowe w czasie postkolonialnej Azji. Te nurty były bowiem bardzo ważne, żeby zrozumieć sposoby myślenia narodów, które jeszcze może nie do końca zasługiwały w Azji na takie określenia, ale trzeba było jakoś te narody stworzyć. Co bardziej tworzono, państwa czy narody? Bardzo ciekawa rzecz, nawet na ostatniej stronie okładki, na tylnej stronie okładki mamy szereg pytań, czym jest naród, czy wszystkie społeczeństwa świata zmierzają do uformowania się w narody, czy naród jest najwyższym i ostatecznym etapem ewolucji społecznej, czy naród i państwo narodowe okażą się tylko tworem względnie dominującym na jednym etapie historycznym. No i mamy te różne wspólnoty na podstawie rozdziałów, czytając wam ze spisu treści, są Metysi w Meksyku, Brazylijczycy, ale nawet jako zastanowienie się autorstwa rozdział Marcina Kuli, historyka znającego się na Ameryce Łacińskiej, czy możemy mówić o Brazylijczyku, czy może bardziej o Rio Grandejczyku, czy może Cearyjczyku. Mamy także rozdział o społeczeństwach Afryki Zachodniej, o niepodległej Algierii i o jej narodzie, o Chinach, wspominany rozdział Krzysztofa Gawlikowskiego, a także o Mongołach, Indonezyjczykach, znakomity rozdział Wojciecha Giełżyńskiego, kwestiach narodowych w Indiach oraz właśnie ten, który będzie osią naszego odcinka, Wietnamczycy, naród podwójnie urodzony, Andrzej Najman. Podwójnie urodzony, bo nie dość, że przed tysiącami lat, jak głosi ciągłość historyczna, no właśnie, czy jest, czy jej nie ma, ale ta, na którą powołuje się wietnamski naród, czym jest naród? W przypadku państwa rozciągającego się ponad 1000 km z północy na południe, w najwęższym miejscu geograficznie mającym 50 km, czy można mówić o jakimkolwiek narodzie, który się samoistnie związał ze sobą na tak wymagającym geograficznie skrawku ziemi, w tak trudnym pod względem klimatycznym rejonie? Jest to prawie że niemożliwe. Kilka cytatów, a potem przejdziemy sobie do jednego filmu.
Rozdział o Wietnamie, podwójne urodzenie, to co zacząłem mówić, że najpierw ze względów historycznych przed tysiącami lat, a potem podwójne, drugie urodziny ze względu na kolonię, na bycie kolonią francuską. Ale co Francuzi zrobili? Zaraz się dowiecie. 292 strona jako źródło pierwszego cytatu i tutaj mamy taki fragment, ponieważ, tak jak powiedziałem, Wietnam ciągnie się z północy na południe i uważa się go jako kraj, który wiecznie walczył. Walczył o swoje, bronił się przed Chińczykami głównie, przed najazdami z północy, przed tym, żeby być cały czas poddanym różnych dynastii, które się zmieniały na północy w Chinach. Ale okazuje się, że nie tylko, bo ta rozciągnięta geograficznie forma Wietnamu, kraju przypominającego wielką literę S, rozciągniętą północ-południe, jak w jakimś Photoshopie, tak można by sobie to wyobrazić. Ekspansja na południe następowała i nie miała na celu obrony przed tym, co było na południu, tylko zwiększanie terytorium kraju. I najpierw wchłonięto Czamów, inaczej zwanych Ciampa, Champa, a następnie Khmerów. Do tej pory między Khmerami a Wietnamczykami nie ma zgody. Językiem piłkarskim można powiedzieć, że jest wieczna kosa. Pierwszy cytat. Dostrzeżenie w marszu na południe istotnego czynnika procesu państwo i narodotwórczego samo przez się narusza jednak wyidealizowaną wizję tego narodu, Wietnamczyków, jako ludu walczącego o byt z przyrodą i jedynie odpierającego ataki agresorów z zewnątrz. Zapewne dlatego też nie jest to temat nazbyt eksponowany w historiografii wietnamskiej, a współcześnie wręcz bagatelizowany. Pierwszy cytat. Druga rzecz. Przyszli Francuzi, popsuli plan ekspansji na południe, nastawiali Khmerów przeciwko Wietnamczykom. Khmerowie i tak już nie lubili Wietnamczyków, mówiąc oględnie, ale nastawiani przez Francuzów kultywowali w sobie nienawiść wobec tego narodu, który ich podbił. Ale przyjście, nadejście Francuzów popsuło także ten model scalania narodu na sposób wietnamski wcześniej. Wprowadziło wiele zamieszania. No i teraz, jeżeli przyszedł naród z zagranicy, z zachodu, silniejszy militarnie, państwowo, technologicznie, można było stwierdzić, i tak do tego wniosku doszli Wietnamczycy na początku bycia podbijanym przez Francuzów, że jeżeli wyślą swoich ludzi do Francji na naukę, żeby przyswoić sobie tamtejszą wiedzę, tak samo robili Japończycy, tak samo w pewnym momencie chcieli robić Chińczycy, tylko po powrocie takiej delegacji nikt w Chinach tych wykształconych na zachodzie ludzi nie chciał słuchać. W Japonii słuchali, był szybki postęp, Wietnamczycy chcieli słuchać, ale okazywało się, że wykształceni na zachodzie Wietnamczycy, nawet we Francji, w kraju, który ich podbijał, cytat numer 2, nawet oni po powrocie do kraju nadal pozostawali dla władz kolonialnych tylko Wietnamczykami. Stało się jasne, że ideał bycia prawie Francuzem to ślepa uliczka. Co zatem trzeba było zrobić?
Jedna z uwag wietnamskich na temat Polski. Jest pewne, pisał jeden z reprezentantów orientacji patriotyczno-narodotwórczej, że gdyby przed wojną 1914-18, czyli pierwszą wojną światową, naród polski domagał się zastosowania wobec niego sławnej zasady prawa narodów do niepodległości, car, kajzer i cesarz Austrii równie doskonale potrafiliby wykazać, iż nie jest on jeszcze zdolny do samodzielnego rządzenia się. To jest aktualne wciąż i dziś. I im więcej, szczerze mówiąc, czytam o różnego rodzaju procesach państwotwórczych i narodowo-wyzwoleńczych, nie tylko na przykładzie Azji Wschodniej, ale w ogóle na innych kontynentach, no głównie oczywiście azjatyckim, ale na przestrzeni różnej ekspansji kolonialnej, tak jak mieliśmy ostatni odcinek Azjata jako źródło zagrożenia, oparty na analizie powieści brytyjskich pisanych pod kątem społeczeństw w Indiach i w Chinach podbijanych przez Brytyjczyków w XIX wieku. Tym bardziej można mieć przekonanie coraz silniej umotywowane na wielu przykładach, że proces opisywania świata zależy od tego, komu służą przedstawiane argumenty i rzeczywistość może taki zwycięzca, który pisze historię po swojemu, wykrzywiać dowolnie, tak żeby mu pasowało. A jak w przypadku wietnamskim? Zaraz zobaczycie. Wietnamczycy opisywali też świat zachodni, z którym się spotkali. Najpierw uważali go trochę bałwochwalczo za lepszy. Okazało się, że wracając z nauki tego lepszego świata, będąc w stanie opanować go i przyswoić jego wartości i jego wiedzę, są dalej sobą, czyli praca włożona w siebie nie dawała rezultatów. Nie chodziło o to, żeby być próżnym albo żeby liczyć na dostanie czegoś za nic. Wietnamczycy wkładali sobie w głowę zagraniczną wiedzę, przyjeżdżali do siebie, ale wciąż byli tylko poddanymi, tylko Wietnamczykami. Właściwym narodem na właściwym miejscu geograficznym, ale kolonizator był i nie można było nic zrobić. Jakże to jest właściwe do tego, co mamy u nas. Zderzenie Zachodu z postrzeganiem przez Wietnamczyków prowadziło do następujących wniosków. Tutaj jest bardzo ciekawy wywód na takie prześwietlenie, że nic nie było widać. Bardzo ciekawy wywód, ponad dwie strony, strona 306, 308, jednego z myślicieli, jednego z działaczy proniepodległościowych w Wietnamie na początku XX wieku, który twierdził, przechodząc przez epoki, także jeszcze przed narodzeniem Chrystusa, naszego spektrum kulturowego, prowadził bardzo ciekawy wywód, który pozwala spojrzeć na naszą rzeczywistość z drugiej strony. No i teraz fragment tego cytatu, bo on jest bardzo obszerny.
Przyszedł renesans lub coś, co umówiono się tak nazywać, lecz cóż to jest to odrodzenie? Czyż nie epoka, w której niskie instynkty, odwieczne apetyty grabieży i zbrodni odrodziły się wreszcie w swym pierwotnym cynizmie i wiedzione marynarską busolą pysznie pożeglowały w świat? Następnie do tego strasznego legatu przeszłości i rasy, którym są obciążone narody Zachodu, doszła maszyna. Sama w sobie ani dobra, ani zła, w ciężkich łapach potomków Greków, Rzymian i Germanów szybko, jak tego należało się spodziewać, stała się udoskonalonym narzędziem okrucieństwa. Nadeszła era rzezi par excellence międzynarodowych, powstań tłumów, rozbojów kolonialnych, dewastujących cały świat i dających początek eksterminacji licznych ras ludzkich. I teraz to jest wniosek główny tego cytatu. Historia narodów Zachodu da się ująć zatem w kilku słowach. Atawistyczne okrucieństwo, rozpasane na przestrzeni wieków i wzmocnione w naszych czasach użyciem maszyny. To również pasuje do obecnej sytuacji. Mamy cały czas napięcie amerykańsko-chińskie, mówimy o nich praktycznie w co drugim odcinku. Wojna handlowa przed wirusem, potem wirus, wszystko co złe Chiny. Teraz znowu siadamy do rozmów. Wirus teoretycznie daje się jakoś opanować szczepionkami w najbliższym horyzoncie, może trochę dłuższym. Rozmawiajmy znowu o handlu. No i znowu. Nieporozumienie na nieporozumieniu. Jeszcze raz powtórzę ten wniosek. Atawistyczne okrucieństwo rozpasane na przestrzeni wieków i wzmocnione w naszych czasach użyciem maszyny. To Zachód oczami Wietnamczyków. Zachód. My oczami Wietnamczyków. Strona 309. I teraz. Są Francuzi. Wietnam jest kolonią. Mówi się czasem, że kolonializm w Wietnamie przyczynił się do istotnych przeobrażeń społeczeństwa i jego organizacji i świadomości nie przez to głównie, co wniósł w zastaną tam rzeczywistość, lecz przede wszystkim przez to, co zniszczył lub tylko rozchwiał. Były to najczęściej działania celowe. Do nich też na przykład należałoby zaliczyć podział kraju, następnie zróżnicowanie polityki wobec powstałych trzech części Wietnamu, zróżnicowanie statusu ich mieszkańców oraz, co tu dla nas najistotniejsze, administracyjne ograniczenie ruchu ludności na obszarze całego kraju, co miało zapobiec tworzeniu się bezpośrednich więzi i umacnianiu poczucia wspólnoty. Podział kraju. Wietnam był podzielony północ-południe na 17 równoleżniku. Prawie, prawie w tym najwęższym miejscu. Nie do końca, ale prawie. Co mamy podzielone do dziś? Koreę. Korea, jeden naród. Cały czas uważa się za jeden naród. 38 równoleżnik. Tam 17 w Wietnamie, 38 w Korei. Podział sztuczny. Co mówią Koreańczycy? Nie chcemy być podzieleni. Co mówi cała reszta? Trzeba oddzielić tych, którzy są niebezpieczni. Nikt nie przeczy temu, że dochodzi do zbrodni, że rządzi się twardą ręką, dużo twardszą niż to u nas się przywykło postrzegać i rozumieć w tamtym kręgu kulturowym. Ale ta nasza twarda ręka może być po prostu ukryta w bardzo, bardzo miękkiej rękawicy, która maskuje tą twardość i siłę.
Jeżeli w przypadku Wietnamu w tym cytacie było wskazanie na to, że Francuzi celowo wprowadzili podziały i celowo ograniczali ruch ludności, nagle pojawił się problem, ponieważ kolonia miała na celu przynoszenie zysku. Trzeba było zarabiać. Plantacje były na południu, tam gdzie ta dolna część litery S. Ale tam nie było tyle siły roboczej, trzeba ją było sprowadzać z północy. I w tym momencie, kolejny cytat, nie będę zmyślał, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. W ten sposób, może cały cytat. Plantacje, jak wykazują analizy społeczno-ekonomiczne, były uosobieniem postępu technicznego i organizacyjnego w gospodarce wietnamskiej. Tworzyły jej sektor najbardziej nowoczesny. Gospodarka plantacyjna, przede wszystkim uprawa kauczuku, rozwijała się głównie na południu, stosunkowo słabo zaludnionym. Pojawił się zatem natychmiast problem braku siły roboczej. Trzeba więc było werbować z Tonkinu i Annamu ogromne masy kulisów do pracy w kochinchińskich plantacjach. Do tej pory ta południowa część obecnej części Kambodży i Wietnamu Południowego, nazywana Cochinchina, sprawia duże problemy, jeżeli chodzi o wymowę. W naszym kręgu kulturowym czyta się to w ten sposób. Dla Francuzów to jest Cochinchine, a dla Anglików Cochin China. Bardzo ciekawe określenie i pozostawiające językowo problemy wciąż, jeżeli chodzi o jednoznaczną wymowę. No i teraz. Na plantacjach pracowali i żyli wspólnie ludzie z północy i południa, także z różnych oddalonych od siebie, nie mających żadnych wzajemnych kontaktów wspólnot wiejskich różnych prowincji Tonkinu czy Annamu, czyli północy. W ten sposób system plantacyjny, oczywiście nie tylko i nie głównie, ale stał się aktywnym czynnikiem integracji narodowej, gdyż stwarzał warunki sprzyjające uświadamianiu sobie przez Wietnamczyków własnej wspólnoty, tym razem nie wiązanej tylko z tradycyjnymi strukturami i instytucjami społecznymi. Takich ciekawych wniosków w postaciach narodów a współczesności jest wiele. Znakomity rozdział o tym, jak tworzono i jak tworzy się dalej społeczeństwo indonezyjskie. Jak trzeba połączyć na tysiącach wysepek, no nawet przyjmijmy na setkach wysepek, ale i tak na ogromnej ich liczbie, nawet na tych kilkunastu największych, rozmaite kultury, z których niektóre żyją jeszcze w czasach zbliżonych do neolitu, a reszta zajmuje się wysoką technologią, wysyłając satelity w kosmos. Jak te grupy ludzi mają się dogadać? Tutaj autor podaje przykład właśnie takiej niemożności porozumienia się, jeżeli mamy do czynienia z plemieniem, które boi się opuścić zacienionej dżungli, żeby nie wyschnąć na słońcu. Rewelacyjnie działające na wyobraźnię porównania i język. Wojciech Giełżyński Bardzo, bardzo dobry rozdział o Indonezji, o tym, jak tworzy się społeczeństwo. Tworzono i tworzy się. No i teraz dodatek o filmie. Mieliśmy Wietnam tutaj w książeczce o państwach i narodach. Jest inna ciekawa książka o narodach Wietnamu. Podobnie jak Chiny, to jest taki fajny album, w którym naprawdę włożono dużo pracy w to, żeby opatrzyć zdjęciami różnego rodzaju trudne do wyobrażenia sobie czasem wzory kulturowe, ubraniowe, przekazać tradycje, zdjęcia z różnych uroczystości. Takie kompendium wiedzy o mniejszościach w Wietnamie. Jest ich ponad 50, tak samo jak w Chinach. W Wietnamie jest teoretycznie trochę więcej, ale i tak te podziały są różne i płynne czasami. Najliczniejszą grupą mniejszościową, która w tym etniczną, która w tym przypadku jest większością, tak jak w przypadku Chin są to Hanowie, w przypadku Wietnamu to Kinh. I Kinh jest ponad 80%, 85,7 na 2009 rok. Na pewno te liczby się zmieniają. Natomiast dla nas, w kontekście filmu, o którym za chwilę, jest ważna grupa etniczna Nung. Ponieważ nie ma co wchodzić w szczegóły, przykłady wyglądu przedstawicieli tej mniejszości widać na zdjęciach. Pojawiają się także odniesienia do społeczności określanej mianem Tai i słusznie kojarzącej się z Tajlandią. Oczywiście mamy Tajów takich, pisanych przez Y, i mamy Tajów też pisanych tak jak angielska nazwa Tajlandii, czyli Thai. Podziały są płynne. Natomiast do grupy Nung należy bohater ostatniego filmu, w jakim zagrał Jackie Chan jak na razie, z 2017 roku, film Cudzoziemiec. Wczoraj przez przypadek trafiłem na niego w telewizji, nie widziałem go wcześniej. 2017 rok. Jackie Chan jest już starszym panem, 63 lata. Teraz ma 4 lata więcej. Gra razem z nim Pierce Brosnan, który również wygląda inaczej niż zwykliśmy go oglądać na przykład w serii filmów o Jamesie Bondzie. Ale co ciekawe, tych panów, obu, starszych już teraz, z czego Pierce Brosnan trochę zaczyna przypominać model Seana Connery'ego z siwą brodą i takiego starszego pana, który się niczego nie boi w życiu. Tych obu panów połączył reżyser, z którym Brosnan również miał wcześniej styczność. Martin Campbell wyreżyserował bowiem film Cudzoziemiec, o którym mowa teraz, a także wcześniej dwa Bondy. GoldenEye z Brosnanem oraz Casino Royale, pierwszy film O, wyleciała mi nazwa, imię i nazwisko aktora, który gra teraz Bonda. Przepraszam, bardzo lubię go najbardziej ze wszystkich. Pustka, nie ma co przedłużać. Z obecnie grającym Bondem, tym właśnie, który ostatnim Bondem się żegna. Przepraszam, że zapomniałem. Natomiast widać, że film Cudzoziemiec jest... Teraz mi głowa mi pracuje, jak się nazywa ten aktor, ale to już zostawmy. Przepraszam. Widać po filmie Cudzoziemiec, że nie jest to zwykły film z Jackiem Chanem, który nie tylko jako starszy człowiek nie jest w stanie już zagrać tak bardzo kaskaderskich scen, ale że tam punkt ciężkości położono w innym miejscu. To jest trochę jak skrzyżowanie Bonda z Mrocznym Rycerzem, nawet pod kątem muzyki, która towarzyszy scenom prawie jak u Christophera Nolana, budując odpowiedni klimat i napięcie. Nie jest na szczęście tak głośno jak w Tenet. Natomiast jest to historia przedstawiciela mniejszości etnicznej Nung. Chińczyka, teoretycznie, Wietnamczyka po imieniu i nazwisku, po nazwisku i imionach, weterana wojny z aktami w amerykańskim Departamencie Obrony, maszyny do zabijania. Jackie Chan jest takim Rambo po swojemu. Nawet jak zostaje ranny w ramię, wypala sobie, bo rzecz się dzieje w lesie w tym momencie filmu, wypala sobie ranę rozgrzanym nożem, takim poważnym nożem komandosa, więc no jest to taka trochę wariacja i może ukłon w stronę Rambo po latach w wykonaniu Jackiego Chana. Natomiast film jest niezwykle smutny i bardzo można się nim przejąć, jeżeli ma się na to ochotę. To nie jest zwykłe rozrywkowe kino, do jakiego przyzwyczaił nas Jackie Chan. Tam wszystko jest na poważnie. Ginie córka Jackiego, zamach bombowy, rzecz się dzieje w Wielkiej Brytanii, ale w Anglii, ale ma ręce w tym miesza Ira, której reprezentantem kiedyś jest postać grana przez Pierce'a Brosnana, obecnie jest politykiem, odsiedział swoje, ale przed 3 dekadami był związany z irlandzkimi partyzantami. Mamy takie skrzyżowanie, mamy Brytyjczyków, Chińczyka, Wietnamczyka z mniejszości etnicznej, maszyny do zabijania, bo z jednej strony terrorystów, z drugiej strony partyzanta. No i zupełnie inny grunt. Irlandię, Irlandię Północną. Wspaniała mieszanka o samostanowieniu narodów, dająca wiele do myślenia. W takim zestawie polecam, jeżeli ktoś by chciał sobie zrobić takie pomieszanie z poplątaniem na formie plus minus nieskończoność, jak w tej serii Państwowego Instytutu Wydawniczego, to postacie narodów, a współczesność Tak, dobrze przeczytałem. Postacie narodów a współczesność plus film Cudzoziemiec w reżyserii Martina Campbella razem z Jackie Chanem i Piercem Brosnanem. Postacie, do których się przyzwyczailiśmy w zupełnie innych rolach i o innych wizerunkach. Rzeczywistość też nietypowa dla kina akcji. Rozwiązanie również. Czym jest naród? Czym jest walka o naród? Czym jest walka o siebie? Z tymi pytaniami pozostawiam Was, dziękując za uwagę. Do następnego odcinka.